Yo, siemano, z tej strony Antonio i witam was w moim trzecim odcineczku z fazy Minecraft Survival. No i jak już mówiłem, poza odcineczkiem znaleźliśmy sobie już to żelazo, więc teraz sobie zrobimy tutaj wiadereczko. Dobrze, mamy to wiadereczko. Korzystamy z tego. Wiecie co, ja się może teraz prześpię, żeby się potwory mi nie mną nie zajęły. Mamy. A samo się nawodniło. A, przez deszcz może się nawodniło. Idziemy tutaj, tutaj mamy bliżej. Będziemy sobie szli i szli. Sobie tu, o, tam się zombie pali, więc tutaj sobie jeszcze napełnimy i jeszcze pójdziemy raz. Tutaj po to. A jeszcze tak z trzy razy byśmy sobie tam poszli. Ogólnie. Nie no, jeszcze trzeba. Nie, to ja sobie chyba jeszcze zrobię, ale po co, po co wiaderko? Ja sobie dwa wiaderka jednak zrobię. Cztery sobie zostawię na mieczyk może, albo na kilof, czy coś takiego. <sighs> Więc zaraz po tą wodę będziemy musieli iść. Się stały bug. To mamy już więc te dwa wiaderka z wodą. O, to się nie sądzę. Już odbagowało na szczęście. O, i już mamy tak. Sobie wiaderka odłożymy do skrzyni. No i co dzisiaj będziemy robić? Hmm. Ogólnie dzisiaj może zrobimy sobie yy, tak, może dzisiaj sobie zrobimy jakąś taką szopę. Szopę sobie zrobię, ale najpierw to mi się przyda siekierka. To w ogóle bardzo drewna by mi się przydało trochę. Tyle myślę, że starczy. Dobra, dziesięć mamy drewienka, więc nam powinno starczyć. Dobra. Teraz sobie patyczki robimy. O, została nam jedna sztabka. Więc ogólnie nie pytajcie, gdzie zdobyłem tą siekierkę. Gdzie raczej to żelazo zdobyłem. Ogólnie.
Dobra, pyk, pyk. Dobra. Zebrałem to w ogóle? Nie. Tu jest. Tu jest. Patrzcie, to drewienko. Tu jest. Tak jak w pierwszym odcineczku tak się stało z tym drewnem. Myślę, że z tego drewna to sobie zrobimy. Dobra, dobra, dobra. Z tego drewna sobie zrobimy tą szopę taką. Taką szopę sobie zrobimy. Dobra, taką szopę sobie tutaj zrobimy. No, a drzwi mamy przecież już tutaj. Sobie jedno drzwi weźmiemy. No i co? Zbudujemy tą szopę. Myślę, że ona nie będzie jakoś taka zbyt duża. Taka szopa, myślę, że spoczko. Słuchajcie. Tutaj sobie kopiemy. Tutaj sobie drzwi wstawimy. Szopy. O. No jeszcze nam się tego drewienka, tego fajnego gdzieś, który, tego przyda. O, jabłuszko mamy, więc teraz zasadzimy. Tu mamy następne to drzewo. Fajnie. Co się stało? Zbagowało się. Dobra. Dobra, więc wracamy. Faremkę mamy już za sobą. Tutaj szybko to przerabiamy. Pyk, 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 pyk. Pyk. Dobra, dwadzieścia cztery deski. Pyk, pyk, pyk. Dobra. Nie, jeszcze nam się tego drewienka fajnego przyda. Kolejne drzewko widzę. Czekajcie, bo tutaj coś sobie, jakieś okruszki miałem. Czy coś. To ścinamy. Pyk, pyk. Dobra. Kolejny, no pamiętajcie znowu też, że kolejny odcinek. Następny to jest pyk, łapka w górę i pyk, subskrypcja. I dzwonek. Dobra, tutaj to mamy. To jabłuszko zjemy. To sobie tak zrobimy. Szopę.
O. Że dzisiaj jeszcze w odcinku może uda nam się jeszcze znaleźć jakieś tam rzeczy, ale jeszcze nie wiem jakie. A tutaj akurat, tutaj gdzieś tu było jakieś to. Dobra, ogólnie mam naprawdę tutaj szczęście do tego drewienka. O, patyczek od razu tu mamy. Dobra, o, tutaj też mamy patyczek. Tutaj sadzonki. Jeszcze sobie zasadzimy tu drzewka. Pyk, pyk. Dobra. <clears throat> Dobra. Dobra. Dobra, tutaj tak, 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 tak. Tak. Dobra, tutaj tak, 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 tak. I tutaj szopa już gotowa. O, tu już nam sadzonka ładnie urosła. Sobie jeszcze przerobimy na deski. Dobra. Dobra, to skrzynkę jeszcze by mi się przydało powiększyć.
Co ci piściuszku,
Ale sobie zrobimy jeszcze jedną skrzynkę.
co ci moje, moje pieśniu?
Dobra. Dobrze, to mamy jeszcze jedną skrzynkę i tutaj sobie chyba w tej skrzynce będę trzymał no, narzędzia. W tej szopie. W tej szopie sobie ogólnie narzędzia będziemy trzymali. O, narzędzia trzymać będziemy. Dobra. To się nam więcej miejsca w skrzynce zwolni. Pyk, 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 pyk. Pyk, pyk. Dobra, i gotowe. Ogólnie nie wiem, czy jeszcze tu zrobię jedno piętro i tam nie będziemy spali. Ale mówię, jak na razie to jest obóz. Więc myślę, że to chyba na tyle. Ale jeszcze nie wiem, czy będziemy się wybierali w jakieś miejsce. Sobie jeszcze jedzenie wezmę. No, w następnym odcinku zbudujemy jakiś taki namiocik. Albo w ogóle będziemy się wyprowadzać. To już ogólnie jest chyba trzeci odcinek, tak. Gdzie będziemy się wybierać hmm, gdzieś jeszcze po takie, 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 po jakieś takie drewienko. Ale nie wiem, czy takie drewienko nam wystarczy.
Ech, może jeszcze zbudujemy gdzieś tutaj sobie taki zamek. Może wybudujemy. Może z te, o, może z tego obozu. Piszcie w komentarzach, chcę zrobić z tego zamek, czy nie. Ja bym chciał z tego zamek zrobić. Dobra, jeszcze gdzieś tutaj świnki musimy znaleźć. Dobra, to świnki zaraz tu powinniśmy znaleźć. Jak ta lawa trzeszczy. Świnki. One śmiesznie wyglądają, jak mają te czerwone oczy.
Brudny brzuchol ma. Brudny brzuchol.
Jejku, jak skacze śmiesznie. Ogólnie nie jestem takim mordercą. Po prostu nie, po prostu, po prostu uderzyłem, bo uderzyłem. O, są, tutaj jest to miejsce, gdzie wybraliśmy się chyba w pierwszym, albo tak, chyba w pierwszym odcinku. I to zbierzemy. O, Creeper tam jest. To chodź tu, Creeperku, chodź, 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 chodź. Tak, chodź tu. Tak, zapraszam cię tutaj, dobra, wybuchnij sobie. Dobra. Dobra, wybuch. Jejku, prawie byśmy zginęli. To robimy weather clear. Dobra. Jeszcze sobie krowę zabijemy, która gdzieś tu łazi. Gdzie jest ta krowa? Tam. O, nawet dwie są. Mamy skórę. Aha. Jedna skóra też z niej wydropiła. Znowu, więc wracamy teraz do obozu. Dobrze, że jest ta lawa, bo będę pamiętał, gdzie jest obóz. Dobra. Tutaj przez drzewo się przesuwamy. Już mamy prawie na wykończeniu miecz. Będzie się, będzie, będzie trzeba zrobić nowy. O, to wracamy. Teraz się chyba pożegnamy. Dobra, dobra, wracamy, wracamy. Tutaj. Dobra. Tutaj sobie jedzenko przyszykowaliśmy do skrzyneczki. Dobra. Pójdziemy jeszcze spać. A wagonik słyszę. Więc chyba się z wami teraz pożegnamy. No, więc pa. Widzimy się w następnym odcinku.